Witam wszystkie osoby spod znaku byka. Zapraszam Was na rozkład na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Będzie to tylko czytanie z kart Tarota plus jedna karta z Mądrości Ukrytych Królestw na sam koniec. Nie jest to więc żadna dogłębna analiza tego roku dla Was. Zaczniemy od tematu pracy. Tu się pojawiają jakieś ciekawe okazje dla Was w tym roku. Może się pojawić ciekawa współpraca, propozycja jakiejś umowy i pokazuje się to jako korzystne dla Was. Jeżeli ktoś szuka nowej pracy albo marzycie o tym, żeby dostać jakieś ciekawsze stanowisko, na przykład w obecnej pracy. Tutaj jakaś osoba druga, jakieś zrozumienie z tą osobą może spowodować, że jakoś dobrze na tym wyjdziecie i to się dobrze dla Was obróci. Tu jest możliwy jakiś pozytywny przełom. Jedyne, na co trzeba zwrócić uwagę, to jeżeli ktoś Wam coś ciekawego zaoferuje, to nie warto czekać zbyt długo z odpowiedzią. I tu jest pokazane, że tą pracę tak czy inaczej powinniście mieć, a nawet są tu pokazane takie emocje, takie dobre możliwości dla Was, jakieś dobre perspektywy, że nie jeden z Was powinien wyjść z poczucia rozczarowania w tym roku. U kogoś mogą się pojawić jakieś nowe źródła dochodu, czas inspiracji, kreatywności, jeżeli ktoś potrzebuje tej kreatywności, lub praca, która naprawdę jest Waszą pasją, jakimś spełnieniem marzeń. Powinniście czuć pozytywną energię. Jeżeli ktoś planuje jakieś wielkie zmiany w tym roku, to będzie trzeba coś w tym kierunku zrobić. To jest pokazane w ten sposób, że pierwsze trzy miesiące, tak powiedzmy styczeń, luty, marzec, to wy podchodzicie tak troszeczkę na luzie, czyli no nie przepracowujecie się jakoś tak szczególnie, robicie to, co macie do zrobienia, ale jednocześnie tak, żeby czuć też radość z życia yy, tak na co dzień. Czyli nie robicie nic jakoś specjalnie ekstra. Następnie w okresie wiosennym, tak kwiecień, maj, czerwiec, zaczynacie się przyglądać swoim sprawom. Być może jakaś oferta już w tym czasie się pojawi, którą będziecie analizować.
Czy warto, czy nie warto, tu już dla niektórych może być jakieś polepszenie. Ci z Was, którzy jakoś bardzo zdecydowanie by zaczęli poszukiwać pracy, no to mogą być zapraszani na rozmowy kwalifikacyjne. Czyli tu już się coś rusza. W sensie takim, że zaczyna Wam zależeć albo zaczynacie się zastanawiać, czy nie można sobie polepszyć, czy nie ma gdzieś na przykład jakiejś lepszej pracy, albo może się pojawić jakaś oferta, która Was po prostu zainteresuje. Na okres letni macie fantastyczne karty. Tu już jest jakaś odmiana na lepsze. Albo może się pojawić jakaś cudowna nowa praca, albo jakieś nowe możliwości w obecnej, że tu widać jakiś przypływ optymizmu, dobrych emocji, ale też i to może być przypływ gotówki. I kończy się to kartą diabła, czyli to jest taka końcówka roku, październik, listopad, grudzień. Ale biorąc pod uwagę, że tu jest taka wyraźna sugestia, że te zmiany idą w kierunku pozytywnym dla Was, czyli takiego pozytywnego przełomu, to mam nadzieję, że ten, ta karta diabła nie będzie pokazywać tego, że Wy będziecie żałować tej decyzji, tej pracy. Raczej myślę, że co niektórzy z Was albo mogą popaść wręcz w pracoholizm, albo będziecie chcieli po prostu jeszcze więcej. Czyli jeżeli w okresie letnim już się nam zaczynają pojawiać jakieś przypływy gotówki, jakieś polepszenie konkretne, to może być tak, że przy końcówce roku Wy będziecie chcieli jeszcze więcej osiągnąć, jeszcze więcej mieć. Może chodzić całkiem dosłownie o pieniądze. Jeżeli ktoś do tej pory był rozczarowany swoją sferą zawodową, to tu ta nowa możliwość, ta nowa praca właśnie powinna Was z tych negatywnych emocji wyciągnąć. Także ogólnie karty są pozytywne. Jedyne co to można powiedzieć, że ta pasja, ta cudowna praca może być tak cudowna, że po prostu grozi Wam pracoholizm. I przechodzimy do y, sfery uczuciowej. Y, I tu mamy zdecydowanie drugą połowę roku lepszą niż ta pierwsza. Y, Pierwsza połowa roku pokazuje się w energii rozczarowań, wycofania, troszeczkę samotności, odosobnienia, przemyślenia. Czyli dla singli nie szykuje się tu raczej nic nowego, a i w parach może być jakiegoś rodzaju stagnacja, że każdy trochę żyje swoimi sprawami. Natomiast druga połowa wnosi y, zmiany, czyli w okresie letnim. Całkiem dosłownie to może być dla kogoś wyjazdy, ale może i przeprowadzki. Y, może to oznaczać odchodzenie od pewnych znajomości, które się na przykład nie rozwijają i nie czujecie się usatysfakcjonowani.
Jeżeli ktoś planuje rozwód, no to by było tak, że w okresie letnim decydujecie się na separację. Jeżeli ktoś z Was byłby w takiej relacji z kimś już zajętym, no to ta osoba druga na przykład może podjąć decyzję, że rozstaje się z tą osobą swoją. Ale to już naprawdę by musiało bardzo długo dojrzewać w tej osobie, żeby w końcu tą decyzję podjęła. Właściwie ja tu rozwodów nie przewiduję dla byków, dla tych byków, które mają stałe związki. Wręcz przeciwnie. Tu jest pokazane, że Wy w tym roku możecie osiągnąć pełnię szczęścia, spokoju rodzinnego, poczucie stabilizacji, trzymanie się zobowiązań. I można powiedzieć, że wszechświat będzie sprzyjał temu, żeby stałe związki wytrwały. Ale jednak pojawia się taka informacja, że dobrze by było przyjrzeć się w tym roku swojemu partnerowi, żebyście po prostu nie byli obojętni na pewne sygnały. Można powiedzieć, że tu trzeba się czemuś przyjrzeć. No taką macie radę, że to się jakoś obróci na dobre. Ewentualnie zwróćcie uwagę na osoby, które Wam się przyglądają, bo mamy tego pazia mieczy. I ten paź mieczy ostatecznie jakoś ma się obrócić Wam na dobre. Więc albo przyjrzyjcie się osobom, które Wami się interesują, tak dyskretnie, bo może ktoś się interesuje na przykład Waszym partnerem czy partnerką. Ale również byłaby to taka wskazówka, żeby przyjrzeć się swojemu partnerowi, czy on nie wysyła Wam jakichś sygnałów, które ignorujecie. Więc tu należałoby zachować pewnego rodzaju czujność, ale tak poza tym jest pokazana stabilizacja. Dla singli jest tu też informacja, że Wam jest przeznaczony taki normalny związek. Normalny, czyli żeby dzieci były, żeby był spokój, żeby właśnie to było małżeństwo sformalizowane, z braniem odpowiedzialności za tą relację. I wy tu z kolei możecie poznać kogoś takiego do stałego związku w tym roku pod jednym warunkiem, że wy zaczniecie albo szukać, albo zwracać uwagę na mężczyzn czy kobiety, w zależności kto mnie słucha, którzy wami się interesują. Nie być obojętnym. Tu nie wolno być obojętnym. Ta czwórka kielichów to jest przestroga. Nie bądź obojętny, obojętna. Przyjrzyj się, popatrz na niego, na nią w tym paziu albo poszukaj tej właściwej osoby, bo przeznaczona jest wam relacja bardzo ciepła, bardzo spokojna i stała, trwała.
Jeżeli chodzi o czas, to zmiany przychodzą wraz z początkiem lata, lipiec, sierpień i tu zaczyna się coś dziać. I ostatnia rzecz, którą obiecałam, czyli karta z Mądrości Ukrytych Królestw. Ja Wam przeczytam, jakie ono ma znaczenie, bo po prostu to jest tak ładnie napisane i ja nie umiem tak ładnie powiedzieć swoimi słowami, a nie chcę tego zepsuć. Do najwyższego dobra nie dopuszczają cię własne myśli, w których sabotujesz samego siebie i przekonania, które w sobie dusisz. W swoim mniemaniu możesz robić wszystko, co w twojej mocy, aby sprawić, żeby twoja rzeczy-, rzeczywistość przejawiła się, ale niewykluczone, że ulegasz następującym myślom. Nie potrafię tego zrobić, nie zasługuję na to, po co próbować, jeśli i tak mi się nie uda, to mi się nie należy, jestem antypatyczny i tym podobne. Przebywasz w więzieniu, które sam dla siebie zbudowałeś. Ale to dobra wiadomość, ponieważ oznacza, że posiadasz do niego klucze. To znak, że musisz spędzić trochę czasu sam ze sobą i zająć się tymi przekonaniami, które powstrzymują cię przed ciężką pracą, a ty przez to stoisz w miejscu. Jeśli zechcesz, możesz zmienić te przekonania. Wszak nie chcesz siedzieć w więzieniu, prawda? Dobrze przyjrzyj się swoim myślom, oderwij się od wszystkiego i spędź kilka minut na zewnątrz, wyrażając wdzięczność. Nadszedł czas, aby wpuścić do środka promienie słoneczne. A ja życzę Wam wspaniałego, udanego, pomyślnego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i pozdrawiam.